Siemanko gołąbeczki, zobaczcie, z rana obcy siedzi jakiś czerwony. U sąsiadów na chałupie. Już się pogoda wyklarowała. W nocy padało ostro. Ale zobaczymy, co to za gołębina. Wypuścić trzeba raby.
Może uciekać.
Tam siedzi jakiś młody czerwony, ale nie wiem, co to jest.
Co?
Tam siedzi młody czerwony.
Czyli?
Nie wiem, jakiś obcy.
A się bywa. A kursa bywa.
Tripler. Tripelek. Mhm. Jakiś murzyn się pokazał na niebie, ale też tylko przeciął. Wrócił, zaklepał i znowu poszedł. A czerwony siedzi na domie. Zobaczcie, młody czerwoniutki jaki. Taki. Już prawie siedział. Delikatny. <laughs> W siatkę woli usiąść? Też nie. O, zobaczcie, jaka petarda. Poszła pocztowych tygrysy. Jak nisko, jak szybko. Dobra, trzeba posypać na budę. Zobaczcie, co to jest. Z godzinę chyba na tym domie siedział. Ale zobaczymy. Żeby go nie spłoszyć, bo to dzik. Młody. I sztuka z niedzieli czerwona jest. Aczkolwiek zamykał go nie będę, bo mi się nawet nie chce. Czerwony. Bez obrączek. Młodziutki. Ze dwa lata temu, ze trzy, przyleciała do mnie też taka czerwona. Młoda, tak jak ten. I lata do tej pory. Będzie chciał, to zostanie. Zaraz będzie skubał. O. Nasypałem jedzonka.
Niech lata. No proszę, już mu się spodobało to. Młodziutki, ogon ma stalowy. Ale może się kiedyś wypierzeje. Od czternastej zmiana repertuaru. Zaraz będą pocztowe latały. I tak codziennie to samo. Na tą chwilę oczywiście. Żółte się poderwały, poszły na Adamów i wrócić nie potrafią. Tiplerki. Na jajka się drugie ganiają i zwariowały troszeczkę. No ciekawe, ciekawe, nic nie ruszam. Tam się gdzieś kręcą, jak wpadną w siatkę, to po nich. Tam na nich trzy siatki czekają. On to może być głupi, ale ona była mądra przynajmniej na tą chwilę. Żeby to były inne gołębie, to bym powiedział przepadłe, ale te są inne. Te po domach, po drzewach <laughs> mogą wrócić. Same się tu poderwały i same muszą wrócić. Oj, chyba nie wrócą. Adam tam gania. To mógł je złapać. Wujek daje coś dobrego. Witaminki jakieś. Lepsze niż te żarcie, żrą. Zaraz zobaczymy, co on tu daje. O. Pełno soli pewnie. Zaraz zobaczymy. No jak nie? Pełno soli. Zaraz mu pokażę. Wujka łowy. Zaraz zobaczymy. Zobaczcie. Bocianka. Żałobniczka. Perłowa boczata. Perłowa ładna. Taka do, do ganiania piękna. O, to ciekawe. Wczoraj patrzyłem, że na kominie u niego siedziało. Bocian. To oczy ma czerwone. Budapeszt.
Pokaż Grodowi.
No pokażę, pokażę. <laughs> Pokażę, tacie. Żałobniczka ładna. Oprawa. Białe oko.
Ej, bo, bo tu
Młode. Leżą. O jest, to to kurwa, to, to dzikus.
Tomasz! Chodź tu do mnie zerw. A tam jest chciałem mutki na Chory wychodzi, on się grzeją tym słońcem, rozumiesz?
No widzę. Tak, to, bo teraz słoneczko wyszło.
Hmm. Jak razem to usiądą.
Pokaż mu je te.
No pokażę.
I tam nie gadaj, że tam dlaczego, że nie dałem, bo to.
No ta, ta bocianka taka trochę przymulona, bo ona taka zmęczona gołębina, ten bocian.
Ta biała? To. A, chuj, bocian, kurwa. A no już dorwały rytmu trochę.
No.
Co?
A moje tu nie przylatują?
Gdzie te kurwy są tamte?
No tam.
No żeby nie bo jak tam.
Ale to stare same.
Co?
To stare same.
Tak?
No.
Aha, aha.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
Tak jak poszła ta kurwa, ta jasna i ten pes. Ty tu siedziałeś, a ja tu.
No to... to...
I wyjebały, chuj nie wróciły.
No co ty myślisz? To łapane były, to co? No to co ich tu trzymało?
Ale pes chciał młodziaka.
I młodziakiem to może coś ci wzięło go.
Coś ty tu się był. Nie patrzę, jasnej nie ma. A,
Masz coś posypać im?
no, co?
Posypać im coś?
Ach, ja wam, ja was pogonię i tam jest garnek, gdzie ten garnek jest? I wiadomo, jak się to kurde, jak tylko jak roku też dobra.
Lubię tę kukurydzę?
Co? Co?
Nie, nie za bardzo tej kukurydzy, zobacz.
Nie, ale bo wolno to żarcie, posypałem psiutku, mieszałeś to?
Wymieszałem im z kukurydzy.
No, to właśnie chodzi.
Wziąłem trochę kukurydzy z oddzielnej beczki.
No, a dałeś tego, co?
Ale dajesz kukurydzę jak są młode?
Daję wszystko.
Tam to byka bez tego, bez kukurydzy było.
Więc ten, a to ta, ta brzydka żołniczka?
Ładna.
Co?
Ładna.
A dropiata?
A to co to jest? Ta dropiata? To jakaś owca?
No to też łapana, no kurwa.
No właśnie patrzę, że nie miałeś.
<laughs> Mówię, że nie.
Już przychowałeś?
Łapałem.
No.
Się zaparzyła z pesztem. Dorwę w budzie.
Moment się zaparzyło.
Tam siedzi. Zaparzy i puściłem. Z klatki puściłem, z klatki. I do budy zagonił tam do duka. Nie wiem, no to jest taka...
Ciemne.
Tu nie będzie żadnego ciemnego, tylko sobie muszę ich obgonić, te ptaki. Bo to, to zobacz, coś ciemnego, zobacz, takie zobacz, młody
To się miejsce się zrobi. Tego, tego z kantem, tego z fartuchem, tego, tego.
Ale młody zobacz, co? Co?
Ja to bym tu kurde...
Ale kuźwa, tu nie ma żadnego z fartuchem.
Jest.
No.
Jest. Z fartuchem nie ma?
Który? No gdzie jest który?
No jak ten koroniaty, zobacz jaki ma kurde.
Który?
No ten koroniaty tutaj.
A ten?
No jak nie?
Tu chciałem go zostawić? Tu to jest twoja wina, bo tam się było, pamiętasz? Ten koroniaty.
Po dobrej parze taki wyszedł i co?
Po tej, po tej ciemnej tego, tego,
Ja Andrzejowi takiemu kurwa z Elbląga taką samicę zawiozłem.
po tej ciemnej tego całego.
No.
Po tej ciem, po tej cie, ciemnym.
No ale ten murzyn to ode mnie jest, mój młody.
Który?
No ten pierwszy tu.
Najstarsza samica, to, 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 to ja wszystko wiem.
No ten czarny tutaj pierwszy, zobacz, to jest lalka.
No to pieprz.
No ten tu czarny, ten pierwszy.
W żadnym wypadku.
No ten pierwszy tu, bez obrączek, bez niczego.
Nie, tam
To z moich jajek jest. No jak nie? Zobacz. Lalka, nawet piórka nie ma żadnego.
twoje to jest najstarsza ciemna. Taka lekko murzynkowata.
Tu mu się zadarło troszeczkę, ale ładne.
Fu, w dupę dziura.
<laughs>
No wiesz, w dupę dziura?
A ten jaki koroniaty jest ładny. Zobacz.
Który?
Tfu, tfu, ten młody. Młody koroniaty.
Nie wiem. A tamten?
No. A nie, się przekręcił, jest brzydki. Pióro, pióro mu na plecach wyszło, widzisz?
I co jest? Ja, ja nic nie widzę.
A nie, on taki poszarpany jakiś jest. No tu.
Coś go dziobało, kurwa.
Coś go dziobało, no.
Mhm.
Coś go dziobało.
O.
Z ciemnymi to jest loteria.
Też mutka. Zobacz, też mutka. Wiesz, ta ciemna czarna?
Mhm.
To wiesz co?
No to chyba po tym właśnie.
Taka wychowała, co?
No.
Co?
Ale to loteria z tymi ciemnymi. Zawsze po ładnych wychodzą brzydkie.
A, a jako ta wyszła możliwa. A to ten, to, ten to twój ciemny kazał zostawić, kurwa. To tam się wykluł, wiesz.
No ten tu. To koroniate, takie ładne było.
Ten. No, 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 no.
Ale jeden ci został.
Trzy.
Tam jest ładny.
Dwa były, samiczka.
A, to tamtego, co ci łapałem, pamiętasz?
No, że tak nie wiem.
Ten koroniaty czarny, co ci łapałem go?
No i co?
Tam jest.
No sam, tu, tu są dwa samce z tej, od tej pary i jedna samica.
A ten siwy, co tam poszedł, zobacz jaki ma fartuch. Do budy wchodzi, tam poszedł.
Który?
O, wychodzi teraz.
Tam?
No. Przy pojniku.
Żadnego nie będzie z fartuchem.
A to, to kelak, co? To kelak jest.
Tak, kielak, tak. To jest mądry ptak, chodził.
Ja pamiętam, jak on przywiózł wtedy z Wyszkowa, z nim przyjechałem, puściliśmy to od razu.
Ale on chodził, ten ciemniak.
I one chodziły, te gołębie właśnie, no kurwa to...
On miał obrączkę. Sam ją zrobił, pamiętasz, noga mu pukła?
No.
No, no.
No pamiętam. <laughs> No.
Ja, to ja, ja nie pamiętam.
Ten to prawie jak bocian budapesztański jest ten biały.
Który?
Ten biały taki.
To ten?
No.
Tych moi.
Podob, podobny do tamtego.
A to ma, słuchaj, ty nawet tak się nieraz dziwisz, że nie wychodzą, bo kochał dobre gołębie niektóre.
No nie. Te winery. Przecież ty ani jednej pary winerów nie masz.
Nie mam.
A młodych winerów masz?
Jest.
Nie. To dopiero jest.
No, co?
To jest dopiero.
No.
A tego Araba gdzieś wywoziłeś?
Ale... Co?
Tego pocztowego wywoziłeś?
Tak, leciał z tego, <laughs> cebularze.
Z Leszczydołu?
Nie, droniarze. Ten szczyt dronów. Tamten, ten to droniarzy.
No. Wyszwan, zobacz.
A, jajka ma, tam jaja.
Jaki on kurwa ładny. Ja mu wyrwałem wtedy pióro, patrz, nie wyrosło. I bialutki jest kurwa, kończaty jak trzeba.
Nie, nie odrosło mi chuja.
Motyl.
On ma ładny kolor, co?
Zobacz panie, hubal.
Dobra, co?
Jest samiec. Hubal.
Zobacz, moja stara siwka to jeszcze tam ma, ma mi Martin jedno.
Pa, jaki piękny.
I przyszła i poszła.
No. No i tak niedziela jakoś leci, co?
No, spadła dzieciaku poleciała niedzielę.
Ten jest bardzo ładny.
Co?
Ten.
To.
Kukurydzę lubi. Chyba aż, aż,
To on ty chuju, co za tak para przechodzi tyle lat.
aż, aż przełknąć nie może tej kukurydzy.
I kurwa za, no tak łyka i poleci. Możesz młode mają, kurwa.
Ale jaki ma dziób żółciutki.
Co?
Żółciutki ma ten dziób chyba od tej kukurydzy.
No i koronka, i koronka na głowie.
<laughs> Nie ma korony.
Na głowie ma takie białe.
To grzywacz, to jest grzywacz.
Grzywa, no jest grzywa. Tamte silne garlice.
Ja będę jajka miał od nich.
Dobra, dzieciak.
Jajka będę miał od grzywaczy.
I co, kto, kto jej wychowa?
Nie wychowają ich? Patrzyłeś już? Próbowałeś?
Nie hodowałem tylko, one robią takie robaki więcej jak to. No.
No jak?
Grzywacz wychowa ci gołębia.
No.
Jak byś do grzywacza, wychowa, elegancko wychowa, dzisiaj.
No. Pa, kant już się wyrósł.
Co?
Kant je wyrósł.
No to, to jasno łapana, to, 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 to była to, żeby ją, żeby taka zdychała, pamiętasz?
No taki zdechlak był, no.
Co?
No zdechlak.
No takie, no, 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 to, to ona jest. Ona, <laughs> kurwa, jajka miała, jajka znów pogniotła, chuj. Ja ma dobrego, ciemnego ma. <laughs> W tym parze patrzę, no kurwa.
Tu troszkę młodzieży jest.
Co?
Kukurydzy nie jedzą, zobacz. Nie pasuje im.
Jest. Ja patrzę dzieciaku przez okno, to patrzę, to, to poszły, poszły.
Słabo, słabo.
Bo się zakochały w tym lepszym żarciu.
No ja oczywiście. U mnie to samo.
<laughs>
Ale u mnie to jest tak, że jak pszenicy nie zjedzą, to im nie dam tego lepszego.
Też się nam teraz dzisiaj żarcie.
Nie.
To masz.
No.
No teraz chodzi tak, dzieciaku, aby miały wodę.
No woda.
Wodę mają, woda. A mają gdzie żerować, co?
Zakwaszacz do wody dajesz?
Co?
<laughs>
Nic nie daje do wody, wodę. Wodę mam ze studni, dzieciaku.
A widzisz, a ludzie dają.
Co?
<laughs> Nic. Ze studni wody im dajesz.
Tak.
Twardą.
Woda jest źródlana.
Z buga.
Budzanka.
Daleka woda, ze źródła.
No z Buga.
To jest źródełko. Gdzie tam był do tej wody?
Ale jak wybierasz często, to ona czysta, co?
Cały czas biorę.
Weźmiemy, wybierzemy?
Jak kryształ, to zobacz.
Wezmę. Zadzierżniesz sam?
Tak?
Sam weźmiesz?
Tak, bo ty nie umiesz.
No jak nie umiem. Jest, ile tu jest kręgów?
Mało, ale woda ładna.
Mało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem kręgów chyba jest.
Już jadę do góry. Może osiem.
Idzie, idzie. E, kurde. Źródlana.
Proszę bardzo. Patrz.
Pyszna.
Co?
Pyszna.
Jak łezka.
No, zimna jak lód.
Ale zejdź z tej, zejdź, zejdź z tego, zobacz to pod światłem.
No widzę. Bardzo dobra.
Jak kryształ woda.
No.
Hmm. Teraz kobieta, myjemy te gary wszystkie. I to dało to było.
Jeszcze studnia działa, co?
Cały czas działa studnia.
Mówię, studnia jest...
Jak ten, jak wszystko.
Jak zabraknie w kranie, to studnia jest, co?
A czemu do mnie przyjeżdżali z banku?
A pamięta, pamiętasz wtedy jak ten? Jak tej wody za...
Rozum tak?
<laughs>
To do mnie przyjeżdżali po wodę.
A ja nie przyjeżdżałem, dlaczego?
To od do mnie, wszystko do mnie przyjeżdżali. To, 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 to. Pamiętam, kurwa, kim brałem wody, rozumiesz, z tego rurociągu i one już sikały.
No.
Były inne gołębie.
Nie, był, nie była dobra, no.
Co? <laughs> No ta woda jest kurwa jakaś taka.
Inna. O, ten ciemniak jaki, zobacz. Jest. O, ten to jest listek.
Który?
Czarny ten. Zobacz, mordka czarna.
Ten?
Ten młody, tam, tam poszedł, młody.
Tamten też mówi. Zobacz, bramy ciemniaki, ten jest zgrabny, kurwa.
No tu taka para, dobra.
No, no to się.
Ty wolisz czarne czy siwe najbardziej?
Wolę siwe, ale to...
Wolisz siwe.
No to zrobisz.
No co zrobisz?
Hmm. Ale jest ich trochę. Ja ich bardzo lubię, to Maniu umie, umie, wiesz, umie dzieciaków nie ma nigdy, żeby nie miały żarcia.
Za miesiąc ganianie.
Co?
Za miesiąc w górę.
Tak. Nie, wcześniej.
Wcześniej.
To malutki będę rozpędzał. To poleci za szmatę, kurwa.
Masz dobry kij?
Co?
Masz dobrą szmatę do ganiania?
Mam.
Ja dostałem od Roberta taki kij takiego.
Jaki?
Nie wiem, siedem metrów ma, taki, taką wędkę, wiesz. Zawiesiłem na górze taki kawałek tego chorągiewki. O Jezu. Coś pięknego.
A ja mam tam, leży za budą.
No.
Ten mnie przy, przy, przy wy, wy, wyciął ten cały poeta.
Ano.
Jedno tam jest przy studni, drugie tu leży. Długie, kurwa, no szyna.
Leszczyna.
No, to jak ten, to tylko szmatki tam żaden nie usiądzie. Na razie nie, bo malutko, a później by spędzał. Hmm.
Ta ładna Budapesztka jest.
Mutka moja.
Żółciutka, ani piórka po sobie nie ma żadnego, zobacz.
Co?
Ani piórka po sobie nie ma żadnego, nic jej nie wyrosło, no no.
Moja młoda samica, moja młoda samica. I po których peszkach?
A cholera go wie.
Nie, ta nie moja.
To nie jest twoja, bo ona ma ten, obrączkę.
Ma obrączki. To jest peszka to od siebie, od siebie ta coś wygląda.
Nie, ta ode mnie to jest tu chyba na kracie siedzi, zobacz.
Chyba prawda.
Nie? A ty masz kilka tych żółtych, widzę.
Tamta miała...
I tam masz żółtego, masz.
Mam, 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 mam.
Ja nie mam żadnego. A nie, jednego mam.
Ta jest peszka.
Jedną, ale taką bez, bez szyjki.
Ta jest peszka na młodo ma. Jak to nie? Ta peszka to nie chciałem się wziąć, ta pompki nie.
To nie, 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 bo tamta miała czerwoną obrączkę.
To nie ta, to która to peszka? To już wiadomo, że łapana.
No.
Co?
Wiadomo.
Wiesz, ja nie, nie obrączkuję gołębi?
No ja wiem. O, ten ciemny, fajny, zwykły taki.
Który?
No ten zwykły taki.
Tamten, jasny. Ten, ten, ten.
Najprostszy, czyściutki ogonek, wszystko ten.
To ma, nie, nie ma w kiciarze.
A ten jaki jest, zobacz.
Który?
Ten.
Ten do kwiaty.
Ten co... To, to samica?
Ta samica.
Kukurydzę zjadła i się przegina.
<laughs>
Ona ładna, on taki kancik ma delikatny.
Lubię ciemne.
Taki wesoły, zobacz.
Albo ten, a ten jest? <clears throat> Osytek.
Który?
Ten, co tu grucha.
A no widzę, no.
Hmm. To znaczy, a jest w parze to...
Zieloną ma obrączkę.
Tak. A jest w parze to ciemno Łukasza, to poznałeś, że to jego.
Mhm.
Jajka mają na podłodze.
Ta jest brzydka, ciemna korniata z tym kantem.
Która?
Ta z tym kantem.
To ta.
No i ten też kant ma, zobacz, kurwa.
Mutka. Ten, no, no to jeden to...
No ciemne to są ciemne, takie są, no.
Jedno piórko to moment można wyrwać.
No można przyciąć.
Co no przyciąć?
Ładne gołębie, trzeba kosmetykę, kosmetykę trzeba wprowadzić.
No więc to no najgorzej to ma mieć, jak mają kurwa te twardoki długie w mordzie jebane.
No to mają.
To już tu nic nie zrobisz.
Nic.
A kancio, kurwa.
Lecę do domu, bo to wiesz.
Kiedy, kiedy odwiedzisz Janka?
Nie wiem. Nie wiem. Może w tygodniu.
No, w środę może, co?
A w środę.
Co? To masz myśl, co?
Dobra.
Dobra?
No.
No.
Pojedziemy po żarcie.
No, dobra?
Dobra. Trzymajcie się od wujka.
Kurwa, drogą jedź.
Z Bogiem. Cześć. osiemnasta czterdzieści siedem, zobaczcie. Dały się złapać? Nie dały się złapać. To są kurwa <laughs> inne gołębie. Wam powiem. Macie, jedzcie. Trypelki.
Nie dały się złapać. Także byłem u wujka. Pogadałem, pośmiałem się u wujka troszeczkę. Mówię, trypelki mi złapali, poleciały. Nie dały się złapać. Mistrzostwo świata. Takie właśnie są gołębie. Jak ktoś jest mądry, któryś będzie leniwy, nie będzie chciał chodzić, ale będzie chciał wracać. Nie da się złapać. One po domach, po chałupach, kurde, będą zapieprzały po drzewach, ale na budę nie usiądą. Ja już nawet o nich zapomniałem. Już złapane są. Adam tam po nie ganiał, to mówię, już złapane są. Młode czekają. Także osiemnasta czterdzieści siedem. Kończę, pozdrawiam, robię film i wrzucam. Trzymajcie się. Cześć.